Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejne spotkanie i kolejna garść informacji o tym, co dzieje się w mieście. Będziemy też odpowiadać na, na Państwa pytania. Zresztą zapraszam do takiej aktywności i do kierowania do redakcji swoich uwag, nie tylko pytań, ale swoich sugestii, propozycji, bo przecież to, co nas łączy, to wspólna troska o nasze, o nasze miasto. Mam dobrą wiadomość. Tarnów otrzymał certyfikat samorządowego litera, lidera edukacji. Dostał wyróżnienie również takiego lidera bezpieczeństwa w oświacie. Fundacja Rozwoju Edukacji i Szkolnictwa Wyższego przyznała dla Tarnowa te szczególne wyróżnienia. Może pozwolę sobie przeczytać, co napisano, wręczając nam to wyróżnienie. Atutem gminy miasta Tarnowa w realizowanej polityce oświatowej są bez wątpienia wysoka jakość kształcenia, dobrze rozplanowana sieć edukacyjna, stałe inwestowanie w posiadaną bazę infrastrukturalną i, i sprzętową. Docenia także uczniów wykazujących szczególne zdolności w nauce. Można było to wszystko przeczytać w czasie otrzymania przez miasto certyfikatu. Ideą tego wyróżnienia jest zauważenie miast, które w sposób szczególny interesują się oświatą, stawiają na wykształcenie naszego młodego i nowego pokolenia. Tutaj nie ma żadnego automatyzmu do takiego konkursu. Należałoby się zgłosić samemu, przejść weryfikację, dołączyć materiały i ta polityka oświatowa, którą prowadzimy w naszym mieście, została zauważona, wyróżniona i ten konkurs, który trwa od dwunastu lat, pozwala nam używać tego tytułu lidera edukacji i, i szczycić się tym certyfikatem przez najbliższe dwanaście miesięcy. Również dobra wiadomość, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przekazało naszemu teatrowi trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych na organizację talii, przeglądu czy wręcz festiwalu komedii teatralnych i na przygotowanie różnych przedsięwzięć, które się z talią i małą talią wiążą, małą talią, czyli program edukacyjny, teatralny program dla młodych widzów teatralnych. To bardzo ważne, że ministerstwo zauważa potrzeby Tarnowskiego Teatru, ale chciałbym, żeby pan dyrektor Rafał Balawajder sam Państwu powiedział o tym, jak dla niego ważna jest współpraca również z Ministerstwem Kultury.
Cieszymy się, że w tym roku po raz kolejny udało nam się zdobyć fundusze, które są w zasobie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Tradycyjnie już jak co roku staramy się o dofinansowanie do naszych imprez teatralnych. I tak się stanie, że w tym roku będzie po raz dwudziesty ósmy organizowany Ogólnopolski Festiwal Komedii Talia i ten festiwal znalazł uznanie i będzie finansowany przez, częściowo przez ministerstwo. Podobnież będzie w przypadku festiwalu dla dzieci i młodzieży, festiwalu Mała Talia, i akurat tu będziemy mieli jubileuszową piętnastą edycję. Natomiast trzecim wydarzeniem, które będzie finans-, współfinansowane przez ministerstwo, to będzie taka impreza o charakterze edukacyjnym, oświatowym, to jest Ludwiś w edukacji. Na wszystkie te trzy projekty otrzymaliśmy ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Festiwal Komedii Talia tradycyjnie odbędzie się jesienią. Zapraszamy tutaj w ostatnią dekadę września do naszego teatru. Będzie sześć spektakli konkursowych przywiezionych z całej Polski. Oprócz tego tradycyjnie nasz teatr przygotuje premierę. Myślę, że te wszystkie spektakle, które będą zaprezentowane zarówno tutaj przy Mickiewicza cztery, jak i w gościnnych progach Centrum Sztuki Mościce, spodobają się naszym widzom. Spektakle będą oceniane przez profesjonalne jury. Obecnie jesteśmy już na etapie wyłaniania konkretnych przedszkoli, które wezmą w, udział w projekcie Ludwiś według akcji. To będą zarówno przedszkola tarnowskie, jak i przedszkola tutaj z regionu tarnowskiego. Dzieciaki z tych przedszkoli będą miały okazję wziąć udział w warsztatach o charakterze aktorskim, plastycznym i muzycznym. Ale oprócz tego także zapraszamy ich do naszego teatru, bo przyjadą tutaj na nasz profesjonalny spektakl Król Maciuś pierwszy. Natomiast bardzo serdecznie też zapraszamy na wydarzenie, które odbędzie się późną jesienią w okolicach Mikołaja, ponieważ wtedy będzie jubileuszowy piętnasty festiwal Mała Talia. Na ten festiwal zaprosimy także spektakle z całego kraju. Będzie możliwość zobaczenia ty- tytułów z bardzo fajnych teatrów w specjalnych promocyjnych cenach.
Trwają intensywne prace przy przebudowie ulicy Szkotnik. Jak dotychczas ta inwestycja przebiega zgodnie z harmonogramem. Nie napotkano tu na szczególne jakieś trudności, chociaż przy pracach podziemnych niejednokrotnie zdarzało się, że odkryto jakąś część infrastruktury, która nie była naniesiona wcześniej na podkłady geodezyjne. Tutaj takich niespodzianek nie było. Całość tej inwestycji to wydatek blisko dwunastu milionów złotych. Tylko cztery i pół miliona otrzymaliśmy z budżetu państwa, a więc ponad siedem milionów, dokładnie siedem milionów czterysta to wydatek z naszego budżetu. Chciałbym, żebyśmy zakończyli tą inwestycję zgodnie z planem, bo jest to dosyć ważna część arterii naszego miasta, ale o szczegółach tego remontu i tej, tej inwestycji powie Pan już pan dyrektor Artur Michałek, dyrektor Zarządu Dróg i Komunikacji w Tarnowie.
Przedmiotem inwestycji jest przebudowa i rozbudowa ulicy Szkotnik na odcinku około czterystu metrów. Prace są dosyć mocno zaawansowane. Na obecną chwilę wykonawca realizuje przezbrojenie infrastruktury podziemnej i przede wszystkim buduje kanalizację deszczową. Pełni ona również z uwagi na przekroje zbiornik retencyjny. Całość tego przedsięwzięcia realizowany jest z budżetu miasta Tarnowa przy współfinansowaniu ze dwóch źródeł. Jedno to rezerwy i subwencje ogólne i dodatkowo jeszcze Fundusz Inwestycji Lokalnych. Przed wykonawcą jeszcze szereg robót, ale zanim rozpocznie typowo drogowe działania, najpierw pozostaje przebudowa całej infrastruktury podziemnej. Oprócz wspomnianego kolektora kanalizacji deszczowej, usuwanie kolizji z gazociągiem, z ciepłociągiem czy też z wodociągiem i dopiero po wykonaniu tych prac wykonawca będzie mógł przystąpić już do zasadniczych prac związanych z układem drogowym. W tej chwili te prace typowo drogowe zostały już przez wykonawcę zainicjowane. Realizuje po zachodniej stronie krawężnik i w tym miejscu będzie mógł przystąpić do budowy ścieżki rowerowej i chodnika. Docelowo mieszkańcy miasta Tarnowa zyskają nową konstrukcję drogi. W przekrój zapewni odpowiednią przepustowość oraz bezpieczeństwo w ruchu drogowym, a co najistotniejsze, po stronie zachodniej inwestycji zostanie wybudowana ścieżka rowerowa łącznie z chodnikiem. Dzięki kolejnym następnym inwestycjom, które będą realizowane w rejonie Owintaru, ścieżka rowerowa zostanie uciąglona.
Na tarnowskich ulicach możecie Państwo zobaczyć autobus elektryczny. To już jest drugi testowany w ostatnim czasie autobus, który napędzany z silnikiem elektrycznym. Czeka nas era wymiany autobusów spalinowych na elektryczne. Chcielibyśmy, aby ten ekologiczny sposób napędu był stosowany w Tarnowie powszechnie, ale żeby wybrać dobry model, żeby też pracownicy i kadra naszego M P K mogły zapoznać się z tymi technologiami, potrzebne są próby i tak, tak się w tej chwili dzieje. Autobus, który jest testowany, będzie jeździł przez szereg dni, około miesiąca. Zbieramy też informacje od pasażerów. Przyjąłem już pierwsze uwagi, iż jest to bardzo dobry sposób komunikacji publicznej. Autobus jest cichy, wygodny. Może nie różni się specjalnie od autobusów napędzanych silnikami spalinowymi, w swoim wyglądzie, natomiast na pewno w komforcie jazdy przewyższa te, te dotychczasowe stosowane w naszym, w naszym mieście. Chcielibyśmy, aby takich autobusów, tak jak powiedziałem, było w Tarnowie więcej. Jest w tej chwili nabór wniosków z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Nasze M P K złożyło taki wniosek na zakup siedemnastu takich autobusów. Dofinansowanie tutaj jest naprawdę bardzo znaczące, to ponad dziewięćdziesiąt pięć procent kosztów takiego autobusu, który kosztuje więcej niż z silnikiem spalinowym, bo około dwa miliony osiemset tysięcy. Później eksploatacja też nie jest tania, ale to są już sprawy w przyszłości. Natomiast to dofinansowanie, jeżeli otrzymalibyśmy to w ciągu najbliższych dwóch lat, pojawiłaby się grupa, zestaw siedemnastu autobusów elektrycznych. Do tego jeszcze niezbędne jest wybudowanie stacji zasilających całej infrastruktury, ale moglibyśmy w ten sposób pozbyć się już autobusów, które mają już swoje dobre lata za sobą. I mielibyśmy wówczas wyłącznie autobusy normy Euro sześć i, i elektryczne. Czy tak się stanie? Będzie to zależało od decyzji samego Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, które zapewne otrzymało wnioski także z innych, z innych miast. Mamy już wiosnę, niedługo nadejdzie lato. Trwają prace przy budowie parku wodnego w Mościcach. Wczoraj odwiedziłem ten plac budowy. Wszystko już jest na etapie prac wykończeniowych. Termin oddania nie jest zagrożony, więc na początku czerwca będę Państwa mógł zaprosić do korzystania z tego fantastycznego nowego obiektu rekreacyjnego. W miejsce basenów głębokich pozostanie tylko część niecki do pływania o wymiarach dwadzieścia pięć na, na dwanaście. Natomiast pozostała część dawnego basenu o wymiarach olimpijskich będzie, przez, będzie wypłycona i będzie przeznaczona do, dla rekreacji. Pojawią się też brodziki dla dzieci, zjeżdżalnie, duże, bardzo duże boisko do piłki plażowej wypełnione piaskiem, bardzo duży teren do rekreacji, teren zielony, ale również wyposażony, wyposażony w urządzenia dla, zabawowe dla najmniejszych. Będzie lodowisko, które jest lodowiskiem krytym, a w sezonie letnim będzie krytym boiskiem do różnych innych dyscyplin sportowych. Będzie też restauracja, kawiarnia, nowe, nowe szatnie, a więc nowoczesny obiekt, który, którego wartość budowy to ponad trzydzieści pięć milionów złotych.
Obiekt, który będzie towarzyszył Igrzyskom Olimpijskim, ale nie będzie częścią areny tych zawodów, a więc będzie mógł być oddany Państwu wszystkim do, do korzystania równolegle z tymi działaniami, które będą się dział, będą na arenach Igrzysk Olimpijskich. Niestety basen pod górą Marcina będzie już tego lata nieczynny. To już jest obiekt wyeksploatowany o ponad czterdziestoletnim już czasie użytkowania, wymaga generalnego remontu lub przebudowy. Myślę, że w takiej publicznej dyskusji określimy losy tego miejsca. Ja osobiście chciałbym, żeby tam powstał drugi park wodny, w którym będą również, tak jak w Mościcach, panele słoneczne podgrzewające wodę basenową i umożliwiające przedłużenie okresu korzystania. W ogóle zbocze Góry Marcina ze wspomnianym basenem ma już swoje projekty realizacyjne. Chciałbym, żeby ta część biegowa i przeznaczona dla tych, którzy uprawiają sporty również ekstremalne, rozwijała się, a w tej części rekreacyjnej obok basenu należy wybudować większy parking i, co jest moim również zamiarem i, i marzeniem, niewielki wyciąg krzesełkowy, który dla osób, które chcą popatrzeć na Tarnów z wysokości szczytu Góry Marcina, dało taką, taką możliwość. Ale to są już plany na, na przyszłość. Na razie zapraszam Państwa na basen i park wodny do, do Mościc, otwarcie już na początku czerwca. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
I czas na pytania od naszych widzów. Dzień dobry, panie prezydencie. Łukasz Winczura, witam państwa. Pan Paweł, sześć hektarów zielonych terenów przy Piaskówce miasto chce sprzedać pod budownictwo mieszkaniowe, bo podobno brakuje w mieście odpowiednich działek. A ja chciałbym zwrócić uwagę, że jako mieszkańcy dzielnicy Tarnów Krzyż mamy prywatne, piękne i atrakcyjne działki, które chcielibyśmy przeznaczyć pod budownictwo w obrębie rezerwatu Debrza, gdzie zieleni jest pod dostatkiem. Dlaczego w takim razie nasze prywatne działki prezydent i Urząd Miasta blokują nam do wykorzystania pod budowę, a miejskie tereny chcecie przeznaczyć pod budownictwo? Czyżby prezydent dyskryminował jednych kosztem innych? Ja nie potrzebuję wraz z sąsiadami kupować terenów, skoro posiadamy własne i wystarczy nie blokować nam możliwości budowy.
Więc po pierwsze, to nie są kompetencje prezydenta i prezydent nie ma możliwości zablokowania czegoś, co uchwala Rada Miejska. Rada Miejska postanowiła, że tam, gdzie była dawna szczelnica, mają być tereny pod budownictwo mieszkaniowe jednorodzinne, a rezerwat Debrza ma być ochroniony otuliną I pomimo tego, że są to tereny prywatne, w części, bo nie, nie, nie w całości, bo w części tam są, jest budownictwo mieszkaniowe, ale w części powinny być to tereny właśnie, właśnie zielone. Trudno mi odpowiadać na bardzo prywatne pytanie osoby, która mówi, że ma tam tereny swoje własne i, i wypowiada swój pogląd w tej, w tej sprawie, więc to, to nie jest miejsce do, do takiej bardzo spersonalizowanej odpowiedzi. Natomiast wracając do terenów dawnej, dawnej strzelnicy, to jest nawet więcej niż sześć hektarów. To są nieużytki, to nie jest żaden wartościowy, zielony teren, jak niektórzy chcieliby nazywać je płucami Tarnowa. Płucami Tarnowa to jest Park Strzelecki, to jest Park Piaskówka, to są tereny leśne po północnej stronie ulicy Elektrycznej, to są ogródki działkowe, które otaczają ten teren. Natomiast sama strzelnica, radni, samą strzelnicę radni przeznaczyli pod budownictwo mieszkaniowe. To, że teraz zmieniają zdanie, to jest inna kwestia. Być może uchwalą inne funkcje dla tego terenu, ale to nie jest ani rola prezydenta, ani nie, nie, nie przyjmuję takich zarzutów, które pan tutaj e, zadający pytanie, pan, pan Paweł, tak e, artykułuje.
Pan Paweł. Mhm. Mhm. Pani Maria, kiedyś już wysyłałam do telewizji takie pytanie, prośbę, ale nic się nie zmieniło, więc powtórzę. W Tarnowie brakuje ławek na długich, głównych ciągach komunikacyjnych, takich jak Aleja Jana Pawła drugiego, ulica Słoneczna, ulica Starodąbrowska i innych. Chodzi o to, aby spacerujący emeryci tacy jak ja mogli gdzieś na chwilę usiąść, niekoniecznie na przystankach autobusowych, gdzie czeka dużo ludzi. Ale chyba to pytanie już było. Tak mi się wydaje. Ale nieistotne.
Nawet jeżeli było, to warto, warto odpowiedzieć. Mamy w rezerwie ławki, możemy je postawić tam, gdzie jest zgoda również sąsiadów. Mamy wiele takich przypadków, że ludzie nie życzą sobie obok swojego domu ławeczki. Oczywiście są przestrzenie niezabudowane, ale,
Bo chuligany hałasują?
bo no nie każdy sobie życzy, żeby ktoś siedział na ławce i, i patrzył na jego dom. Mamy naprawdę wiele takich interwencji, musimy przekładać ławki na przykład przy Alei Tarnowskich. Natomiast nie brakuje ławek na ulicy Krakowskiej, w centrum, centrum miasta. Natomiast przy głównych ciągach komunikacyjnych, takich jak Jana Pawła drugiego, gdzie jest potężny ruch samochodowy, tam być może w drugim rzędzie ciągów pieszych można byłoby wyznaczyć takie miejsce, już, już za ekranami.
Ale to już chyba za ekranami.
Ale bardzo proszę tą osobę, która się tutaj zwraca w tej sprawie, aby panią Marię, aby wskazała konkretnie, gdzie widziałaby taką możliwość.
Panią Marię.
Nasz zarząd dróg sprawdzi lokalizację, jeżeli to będzie możliwe, to te ławeczki będą dostawione.
Pan Tomasz, cieszę się, że w mieście remontuje się ulica, ale z drugiej strony stwarza to komplikacje dla kierowców związane z objazdami, tak jak w przypadku ulicy Szkotnik czy Braci Saków. Proszę nam powiedzieć, jakie większe remonty ulic planowane są na najbliższe miesiące, abyśmy mogli się na nie psychicznie przygotować.
Te, które są prowadzone w tym roku, już dwie zostały wymienione, więc one będą kończone. Myślę, że w okolicach wakacji, naj, najpóźniej wczesną, wczesną jesienią szkotnik będzie oddany do użytku. Przy Braci Saków te prace będą prowadzone jeszcze w przyszłym roku. Równocześnie są prowadzone prace przy ulicy Pasterskiej w Mościcach i Czerwonych Klonów. Tam jest duża akcja drogowa. Będą, to już jest w drugiej połowie lata, będą prowadzone prace przy ulicy Kwiatkowskiego. Tam będzie wymieniana nawierzchnia. Czekamy na decyzję premiera, ministra infrastruktury, bo chcemy przebudować ten fragment ulicy Lwowskiej pomiędzy rondem, nowym rondem, a ulicą Orkana. No i część Jana Pawła, która ma bardzo złą podbudowę i musi być wyremontowana, ale tak jak powiedziałem, nie ma jeszcze decyzji rządowych o dofinansowaniu. Chcielibyśmy też wyremontować ulicę Tuchowską. Niestety pan minister infrastruktury odrzucił nasz wniosek. Dostaliśmy tylko pieniądze na niewielki fragment ulicy Osiedlowej. Szkoda, bo dziewiętnaście milionów na drogi zostało przeznaczone dla Tarnowa i powiatu tarnowskiego i z tych dziewiętnastu milionów, no niestety tylko siedemset pięćdziesiąt tysięcy dostało miasto Tarnów. Czujemy się tutaj dyskryminowani w podziale tych, tych funduszy. Więc ulica Tuchowska jest przygotowany remont, czekamy tylko na, na pieniądze. No i bardzo ważna inwestycja, szalenie istotna, połączenie ulicy Tuchowskiej z ulicą Krakowską. Tutaj potrzeba aż dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Trzykrotnie już składałem wniosek do premiera, niestety bez, bez skutku. Mam nadzieję, że następne tego typu podziały środków już sprawią, że będziemy mogli tą obwodową południowo-wschodnią obwodnicę, taki link, który odciąży ulicę Tuchowską, a tych wszystkich, którzy jadą, którzy jadą, która?
Ring, tak. No i Narutowicza. Narutowicza też by chyba odciążyło.
No, odciążyłoby Narutowicza w sposób znaczący również, czy w okolicach starego, starego cmentarza. No więc jest tych inwestycji drogowych dużo przygotowanych. Jaki będzie harmonogram? Będzie to tylko i wyłącznie zależało od funduszy, które no niestety nie są dostępne w takiej ilości, jakiej byśmy oczekiwali.
Mhm. Pan Konrad, podczas remontu ulicy Piłsudskiego wspomniał pan o planowanym remoncie ulicy Kopernika. Czy już wiadomo, kiedy do niego dojdzie?
To jest ten sam powód, przy, który omówiłem przy poprzednim zagadnieniu. Ulica Kopernika wymaga przełożenia. Tu nie będzie Żadnych nowości. Staraliśmy się wynegocjować z panią konserwator powiększenie miejsc parkingowych, ale nie ma, nie ma zgody, więc układ drogowy będzie taki, jak, jak jest. To jest również związane z przebudową ulicy Wałowej. Mamy koncepcję na inne urządzenie ulicy Wałowej, łącznie z placem ofiar Katynia. To jest ten plac, może nazwa nie jest tak popularna, ale to jest przed grobem Nieznanego Żołnierza. Tam trzeba zmienić układ chodników, bo piesi nie są w stanie, piesi o różnych dysfunkcjach z niepełnosprawnościami, nie są w stanie przedostać się do amfiteatru.
Tak, tak, bo tym, tym, mhm.
Tam trzeba wymyślić albo inny układ chodników, może, może schody ruchome, może windę, no to już jest zadanie dla, dla architektów. No i oczywiście ulica Kopernika, która no, dzisiaj jest przejezdna, ale wymaga remontu. Potrzeba na nią około, myślę, że około miliona do półtora miliona złotych i tych pieniędzy w budżecie w tym roku nie mamy, a więc będzie to zapewne przyszły rok.
I na koniec pani Katarzyna. Jest problem z układem świateł na przejściach dla pieszych na niektórych skrzyżowaniach z przyciskami na słupach, na przykład na skrzyżowaniu ulic Starodąbrowskiej i Słonecznej, gdy samochody dostają zielone światło, a nikt wcześniej nacisnął przycisku przy przejściu dla pieszych, to po naciśnięciu nawet sekundę później po zielonym dla aut na przejściu nadal jest czerwone i trzeba przeczekać dwa cykle zmian, żeby pojawiło się zielone. Czy nie można tego zmienić? A podobnie jest przy Szkotniku.
Starodąbrowska, Starodąbrowska Słoneczna to chyba raczej chodzi o to duże skrzyżowanie przy Alei Jana Pawła. To jest potężne, tam jest potężne skrzyżowanie i to jest faktycznie problem, jeżeli, bo to jest bardzo, to są dwa przejścia w istocie, tak?
Albo tam, tak, tak. Mhm.
Jeżeli jest cykl zielony dla pieszych, to on musi być na tyle długi, trzeba zatrzymać wszystkie samochody, żeby pieszy swobodnie mógł przejść przez dwie jezdnie. Jeżeli, i tam jest wzbudzany system, jeżeli już samochody jadą, to po naciśnięciu przez pieszego, po poddaniu takiego sygnału, halo, ja tutaj czekam, no musi przejść cały cykl, a nawet podwójny, no więc ta, ta cierpliwość jest tutaj konieczna, żeby dostać tą, tą zieloną swoją falę. Jeszcze raz mówię, to jest przypadłość dużych skrzyżowań. Natomiast w mniejszych, przy parku na przykład, już takie ko, koło ogrodu przy Parku Strzeleckim, już takiego problemu nie ma, tam wzbudzanie jest od, dużo, dużo szybsze.
Koło Strzeleckiego, co pan mówi?
Podobnie przy, przy świcie, tam są nowe światła.
A właśnie to tam trzeba dość, dość szybko dreptać, żeby zdążyć.
No, myślę, że, myślę, że jeżeli nawet ktoś nie zdąży, to samochody nie ruszą przedwcześnie.
Ruch, ruch to zdrowie. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za spotkanie.